Dobry. Dobry.
Moi drodzy, ludziska, za nami wspaniały czas. Amela była na wsi z dziadkami. My mieliśmy tutaj, wiecie, luz, blues, czas dla siebie. Amela miała czas dla siebie, wszyscy zadowoleni, ale trzeba coś robić dalej, moi drodzy, więc za dwa dni wyruszamy w wspaniałą podróż po Europie. Gdzie pojedziemy, dowiecie się... Co? Ktoś mi puścił strzałkę na bank, ktoś na Instagramie. Często ludzie na Instagramie do mnie dzwonią w ten sposób. Przejdziemy tysiące kilometrów. Będzie wspaniale. Szykuje się coś niesamowitego i ogromne przeżycie dla nas. Będzie ciekawie. Koniec.
Dobra, idziemy zorganizować trochę rzeczy przed wyjazdem, bo praktycznie to wyjeżdżamy w piątek o czwartej nad ranem.
Co?
Wyjeżdżamy w piątek o czwartej nad ranem, więc yy, trochę to się nie za jeden dzień.
Tak. A tutaj mamy coś nowego. Dostaliśmy obiektywy do, ses- do sesji, do przetestowania. Żadnej sesji.
Do przetestowania dla siebie w podróży na te dwa tygodnie.
Tak, dokładnie.
Także może vlogi będą, będą w trochę nowej jakości, nie wiem czy zauważycie.
No jestem mega ciekawa. No.
Ja bym chciała mieć na swoim domu trampolinę, bo tam na wsi ciągle skakałam.
Tak gorąco. Tak.
No, trampolinę bym chciała mieć.
Dobra, także jedziemy gdzie? Do sklepu?
Tak, musimy kupić majty, musimy kupić mydło w kostce, żeby nie brać całej butli ze sobą. No jakieś takie, wiecie, rzeczy na podróż, co nie?
Tak.
Czy ja mogę już je odpakować?
Nie no, nie rób bałaganu. Nie, nie rozwalaj tego. Nie będę po tobie sprzątał w samochodzie.
Przecież ty...
Ja też tak.
A, nieważne.
Co ja?
Ty i tak to nie sprzątasz!
Ta, a kto to sprząta? Załapaliśmy się na alarm bombowy, co wy na to?
Not funny, to nie jest zabawne. W sumie jak to dodamy, to, yy, to ten temat być może jeszcze będzie u mnie aktualny, bo yy, napisałam jeden post odnośnie nienoszenia stanika, bo ja nie noszę stanika. I ba- bardzo się zwiralował na moim profilu, także możecie wpaść i poczytać sobie, bo jestem ciekawa, co sądzicie na ten temat.
Ja też nie.
No, jest to ostatni post na moim profilu aktualnie, albo może przedostatni, bo może coś dodam.
Ojejku, jakie kociaki!
Nie ma za dużego wyboru spodenkowych akurat, wiesz?
Mogę? Mama, mogę ty?
Tak.
Ja, ja uwielbiam kociaki. A to jest mój rozmiar?
Tak.
Dobra.
Niesamowicie angażujący i wspaniały content. Wybieramy majtki. Myślę, że wszyscy tego oczekiwali.
Przy otwa- otwarciu tego skrzydła galerii była Paris Hilton.
No. Wow, naprawdę.
Stała tu na tej ziemi, gdzie ma swoją gwiazdę.
Niesamowite to jest. Jeszcze jedna ciekawostka odnośnie moich nowych włosów. Czy wiecie, że większość farb, które są dostępne na rynku, jest testowana na zwierzętach? Jestem ciekawa, czy wiecie, że to tak działa i czy się orientujecie w ogóle, jak to prawnie wygląda, bo no, ja znam w zasadzie chyba tylko trzy albo cztery marki, które nie testują na zwierzętach. Jest ciężko. Tak samo perfumy, kleje w pędzlach do makijażu i tak dalej. Większość takich rzeczy jest przetestowana na zwierzętach i ludzie po prostu za to płacą, bo chcą wej- chcąc wejść na rynek chiński, to te wszystkie produkty właśnie muszą być przetestowane na zwierzętach. Tak mi się przypomniało w kontekście tego, że właśnie robiłam sobie wczoraj włosy, niestety farbą, która była testowana na zwierzętach, bo nie mam wyboru w okolicy, musiałabym jechać specjalnie do Warszawy. D- Denis był tym człowiekiem, który myślał, że jak się włosy rozjaśnia, to, to się potem wypłucze i tak.
Nieprawda. Nie, tak nie było.
Jakby nie potrafił skumać tego, że nie było tak, tak, co teraz się kuźwa wstydzisz.
Nie, ja... Nie. Nie.
Nie potrafił skumać tego, że to jest rozjaśniony włos, który już tak zostanie na zawsze taki jasny. A Denisowi się wydawało, e, to się zaraz wypłucze.
Nie, tak nie było. Nie było tak. Nie było. Dobra, teraz jedziemy na obiad.
Tak.
E, e, bardzo jestem ciekawa obiadku, bo biorę e, e, tego boczniaka w panierce jako kurczak wegański, do tego frytki i warzywa.
Ej, ludziska, Amela coś gada, a Denis razem za mną. Wiesz o tym?
Tak?
No! Ty ją nagrywasz, ona coś mówi, a ty cały czas ruszasz ustami, jakbyś chciał mówić za nią i z nią razem.
Nie. Tak.
No, nie zdajesz sobie z tego sprawy, robisz to nieświadomie.
No.
W kwestii tych rzeczy, które wam powiedziałam, nie wiem, odnośnie noszenia, noszenia, nie noszenia stanika, czy tam kosmetyków nietestowanych na zwierzętach, to mój profil na Instagramie jest bardzo o tym i jest codziennie o tym i właśnie tak nie do końca zawsze wiem, czy poruszać te tematy tutaj, bo już mam wrażenie, że wyczerpałam niektóre tematy na Instagramie i nie wiem, możecie dać znać, czy chcecie czasami posłuchać czegoś, czy mam wplatać jakieś takie rzeczy, które mnie interesują na co dzień, bo to są tematy, którymi ja się na co dzień y, zajmuję, interesuję i tak dalej. I nie wiem, czy pasuje to do takiego lifestyle'owego vloga, które sobie obraliśmy jednak na YouTubie, bo te treści tutaj są bardzo luźne. Luźne jak przestrzeń w głowie Denisa, bo nie ma tam mózgu.
Ej, wiecie, ej, muszę coś powiedzieć.
Musiałaś tłumaczyć swój żart, czyli był słaby. Czyli był mega słaby.
Ej, ja muszę coś powiedzieć, że ja muszę ocenić, który makaron babci Izy albo od Ani jest lepszy. Chyba od Ani, bo jest bardziej taki serowy, a od babci jest bardziej też klejący.
Okej.
Wow! Macie jakąś miejscówę, może reservation.
Tu nie ma ludzi.
Aha, okej. Dziękuję bardzo. Proszę.
To...
Ty jesteś taka duża, że już nie sięgasz, Amela. To jest jeden z niewielu razy, kiedy to Denis bardziej naciskał na to, żeby iść na obiad, bo to...
Bo,
Bo to... Nie był zamocowany w ogóle. Nie wiem, na czym skończyłam.
na tym, że to ja dzisiaj chciałem tu przyjść. Miałem ochotę mega na falafela, no.
Tak, od wczoraj w nocy Denis mówi, Jezu, muszę zjeść falafela, muszę zjeść falafela. A to mamy mega dobre jedzenie. Amelka chce zero gluten, no chicken fiesta. To, co ja już tutaj jadłam też w sumie.
Okej, aha.
Tego boczniaka z frytkami i...
Amela jest już taka duża, że dosięga rękami. Denis się prawie zabił, okej.
A ja mogę zjeść sama frytki, no bo... Ym...
Też może zjeść sama, no właśnie.
No ale...
Super, co?
No.
No, elegancko.
Bo wiecie, już teraz...
Świetne efekty Amela ma po operacji, co nie, Denisek?
No.
Jesteśmy zachwyceni. Double matcha bao burger. Kurde, chyba wezmę.
No ostatnio ich nie mieli, ja chciałem, nie?
Ostatnio ich nie mieli, a chcieliśmy je spróbować, bo ładnie wyglądały. Dobra, to ja wezmę. Czy jeszcze jest tak. Wegab. Acapulco wrap jest przepyszny. Frytafel wrap. Sir burger ten z serem. No, to akurat średni.
Tak średnio akurat.
Talerz falafel. Ręka Fatimy. To, to jest wspaniałe miejsce. Wspaniałe. Współpraca?
Amelka od kilku, już kilkunastu dni, albo już od miesiąca, chyba nie śpi już się.
No długo, długo, kilka tygodni.
No w każdym razie kilka tygodni. No i dzisiaj w nocy obudziła się i mnie woła. No to idę do niej do pokoju, patrzę, ona leży na dywanie, na brzuchu i mnie woła. Ja myślałem, wiecie, że no spadło, uderzyła się, że płacze. Ona nic, mówię, co mówię, co, wiesz, że taki wiesz, przejęty, mówię, spadłaś, mówię, co? A ona, nie, nie wiem, co tu robię, że co chodzi, taka zaspana i mi zasypia na ramieniu.
O.
No.
Pamiętasz coś z tego?
Nie, nie.
Nie. Ale obudziłeś.
Ale pamiętasz, że się zsunęłaś.
Nie wiem, jak się zsunęłam. No, kiedyś to było samo, że się trochę... Jak spaliśmy razem, jak pierwszy raz nie spałeś u mnie w moim pokoju, to ja się niechcący... Głowa mi dostała tylko na łóżko, a się wysunęłam.
Słuchajcie, to są nasze rzeczy. Ania ma takie burgery. Amela ma boczniaki, no i warzywa. I co to jest? Kasza?
To jest yy, tabulech z takiej kaszy.
Okej, a ja mam falafela z kiszonkami, z humusem i... No i z czymś tam jeszcze, nie?
Ale trzeba przyznać, że to wygląda najładniej. Nie?
Ta bułka jest taka ciekawa bardzo.
Tak.
Pięknie.
I co? Jak smaku? Bo tego jeszcze nie jedliśmy.
Um, no takie spoko.
To już jedliśmy. To też, ale tego nie.
Na razie jeszcze tak wszystkiego razem nie spróbowałam w zasadzie, więc ciężko mi określić.
Mhm.
Zaraz zobaczymy. Muszę to zjeść nożem i widelcem.
Amela je jak, jak utka.
Ale ładny, ja lubię takie...
Pokaż. Słuchajcie, dostaliśmy obiektywy do testów yy, od Sigmy i na naszym wyjeździe wakacyjnym będziemy mogli sobie testować ich. To jest który? To jest stałe ognisko? dwadzieścia milimetrów, on jest taki wielki!
No szeroki jest właśnie, a nie, ja myślałam, że on jest mały.
Ale ja myślałem, że on będzie, że, że on będzie króciutki jako dwadzieścia milimetrów.
Tak, ja też myślałam właśnie.
Aha, bo on ma te oko, że on jest taki mega szeroki.
Tak.
Dobra, czekajcie, pokażę wam, jak z takim obiektywem wygląda nagranie. Dobra, jest założone, ale nie wiem, czy... Chyba rozmycie po prostu bardziej się zmieniło, ale jakoś tak kąt widzenia jest podobny.
Tak?
A pokażcie. To jest taki obiektyw, który można, wiecie, blisko przybliżyć prawie do nas na i widać. No ogólnie wiesz, rozmycie jest mega.
No tak, no bo to już jest y, ze światłem jeden cztery, a my mamy tamten dwa osiem.
dwa osiem, no.
A tutaj drugi. Tyn, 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 tyn. Bo ogólnie mamy rozkminy, chcielibyśmy, wiecie, kupić sobie sprzęt i tak dalej. I chcieliśmy najpierw przetestować Sigmę, bo mam Sigmę, wiem, że jest fajna, a jest dużo tańsza od marek konkurencyjnych. Nieraz o trzy razy tańsza tak naprawdę, co nie?
Ale tego jestem bardzo ciekaw, bo to jest yy, zmiennoogniskowy dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, czyli nagrywając vloga, to można nagrywać vloga i później przebitki, zbliżając sobie coś, zaraz wam też pokażę, jak to wygląda.
Jaki on jest tutaj szeroki.
Zbliżamy sobie i wtedy po prostu jesteś bliżej. Pokaż, dawaj go. No i to jest ten drugi obiektyw, patrzcie. Widzicie? To jest taki efekt. Jeśli ktoś nie jest w temacie, to jest po prostu zmienne ognisko. Dobrze mówię, nie?
Tak!
<laughs> Od dwudziestu czterech do siedemdziesięciu milimetrów. To jest fajne, bo yy, no można nagrywać przebitki na przykład z samochodu dużo ładniejsze, nie?
No tak.
My na przykład teraz, jeżeli to robimy, to właśnie ściągamy jeden obiektyw, zakładamy drugi, a tutaj można tym i vlogować.
Można tak bardziej też odseparować obiekt i ładnie rozmyć tło i tak dalej.
Cały czas nagrywaliśmy takim vlogi dwadzieścia, yy, siedemnaście do dwudziestu ośmiu milimetrów, tak. Dobrze mówię? Dobrze mówię.
Super się pakują.
Super, dobra, to możesz wszystko poskładać i spakować.
Ja. Masakra.
<laughs> Właśnie. Ja chciałam powiedzieć, że się trochę zaopatrzyłam w lumpie na mój wyjazd. Na warsztatach znajoma miała taką kieckę, tylko że różową, i ja taką samą dorwałam w lumpie. Zmanifestowałam to, tak po prostu nie myślałam, że ja wiedziałam, że ją tam znajdę. Weszłam do tego lumpa z myślą, że ta kiecka tam będzie. A przecież to jest wręcz niemożliwe, ja nawet nie wiem, skąd te kiecki są.
Ogólnie nasz wyjazd będzie polegał na y, przemieszczaniu się z miejsca na miejsce. Najdłużej w jednym miejscu ile będziemy?
No nie wiem, cztery dni, może pięć, zobaczymy.
Cztery dni chyba, nie? Trzy noce. Zobaczymy, jak nam się będzie podobało, ale będzie to na bieżąco. Nie mamy jeszcze tak naprawdę zabukowanych noclegów.
To jest.
Jedziemy za granicę.
No nie się już trzęsie.
To nie jest dla mnie. Ja bym mógł tak bardzo chciał jechać na all inclusive. Do, do Egiptu, proszę.
Jeszcze nigdy nie byłem na y, tym.
Na wakacjach.
No wakacjach.
No, kiedyś pojedziemy na wakacje.
Byliśmy na Maderze i wiecie, no to jak najbardziej były wakacje, ale aktywne, ale to były aktywne wakacje, mega aktywne.
Nie były wakacje, to była praca też.
I tym razem...
Będzie tak samo.
Nie no, ja mam zamiar z dwa dni leżeć na plaży.
No tak, ja myślę, że sobie tak...
Na Maderze nie było plaży, tylko nie było takiej opcji.
Myślę, że sobie takie zrobimy też. No mamy czternaście dni, więc to jest bardzo dużo. Dwie pary gaci, jedna spódnica.
Pakuj się.
Kurde, w sumie to by było wygodne. No. Trzecie. Trzecie. Dobra, jedna.
I to jest już wszystko z twoich rzeczy? Z waszych, z twoich Amelki?
Z moich? No, my się tu pomieścimy. A myślisz, że jeszcze więcej?
No właśnie, miałem nadzieję, że nie, dlatego się pytam, nie?
Aha, okej. Ktoś tu jest zmęczony już dzisiaj, tak?
Ale co zjadła?
Coś by zjadła. To idziemy robić kolację.
I, i do spanka.
Idziemy robić kolację, pakujemy się do końca. Jutro jeszcze ogarniamy różne rzeczy i ruszamy w piątek o czwartej nad ranem. Kiedy będzie kolejny vlog? W niedzielę.
Myślę, że w najgorszym wypadku, znaczy to raczej na pewno w niedzielę, no.
No.
Bo nagramy sobie w piątek, no i w sobotę, nie?
No. Mamy nadzieję, że będzie dobry net. O to też musimy zadbać na miejscu.
Tak, no tak, dokładnie, jeżeli na miejscu będzie dobry net, no to będzie w niedzielę ten vlog.
No. Ale będzie wspaniale. Ja się nie umiem doczekać. Fajny jest.
<laughs>
Pa!
Pa, nara!